My się nie poddamy, wsi do miasta nie oddamy. Wsie zawsze były polskie, a miasta żydowskie albo niemieckie. Jechali my samochodem, my dwa. Jechali my samochodem, my dwa. Jechali my. I nagle patrzymy takie hasło, to po hamulcach i zaraz rozkminimy dla was, co to znaczy. Ale sprawa jest, myślę, prosta. Podejrzewam, że jakiś chuj na górze chce zrobić z miasta wieś, yy, ze wsi miasto. Wiecie dlaczego? Podatki, które podatki Żyd wymyślił, żeby naród tumanić i kasę ściągać. Tak, więc idziemy. Jak się ta miejscowość nazywa? Bo to wiecie, skleją sześć, siedem, dziesięć wsi i nazwą je miasto. I już skończy się radość, radość życia. Zacznie się miejskie kurestwo. Kamraci, mamy dla was następujące nowiny. Oto miejscowość Nowiny. Zatrzymali się tu specjalnie, bo to jest front walki Polaków z, z pomysłami urzędasów. Urzędasy niekoniecznie muszą być Polakami, niekoniecznie, chociaż dobrze by było, ale na wsi żyją Polacy. Następne hasło. Nowiny to wieś, niech tak zostanie. Też się tak mi podoba. I następne hasło. Stoimy murem za naszą gminą. I wiecie co? I tak się zdarzyło, że zatrzymaliśmy się akurat przy sołtysie. Zaraz do niego wejdziemy, zapukamy, dowiemy się, o co chodzi dokładnie. Gdzie tkwi problem? Gdzie Żyd wsadził swoje brudne, czosnkowe paluchy? O, nie oddamy gminy. No dobra, teraz tak, nie wiem, czy... Proszę Państwa, więc plan jest stary jak świat. Jest gmina Chełm. Są wsie, bo to chyba nie tylko jednej wsi dotyczy, tak?
Nie tylko
Znaczy
Nie tylko.
jednej.
powiedz, bo powiedziałeś, że wchodzimy do sołtysa. Pani sołtys nie ma.
Tak.
Nie ma.
Pani sołtys nie ma, są państwo, z rodzi- rodzina pani sołtys.
Nie ma, ale się dowiadujemy tak.
Dowiedzieliśmy się tak, że gmina Chełm chce część gminy, bogatszą, dziękuję, bogatszą, niektóre wsie, tak jak wieś Nowiny, przyłączyć do
Bogatszą. Tak.
Nie, to miasto chce, gmina nie chce tego.
miasta. Gmina tego nie chce, ale,
Gmina.
Gmina nie chce być przyłączona do miasta.
ale zaraz, kto stoi na czele?
No, wójt, wójt, a w mieście no to burmistrz, prezydent,
Burmistrz, tak? Czyli mamy dwóch, a, a
Prezydent.
prezydent.
dwóch urzędników mamy.
Tak.
Tak.
Mamy prezydenta miasta i wójta gminy.
Tak.
Tak.
A rozumiem, bo czasami jest tak, że to jest ta jedna osoba.
Nie, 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 nie.
A politycznie oni się różnią od siebie czymś? Prezydent jest z jakiej opcji politycznej?
To nie wiem, jaki on w tej chwili jest.
Tak, tak trudno powiedzieć.
Był od Gowina, był z Porozumienia, a w tej chwili jest, nie wiem, może niezależny, może jaki, nie wiem.
A... O Matko Przenajświętsza. Od Go... On jest tak, jak już był niezależny, szanowna pani, jak już był od Gowina, to już nigdy niezależny nie będzie. To znaczy, to już jest stara, wykadzona, Prostytutka polityczna. Jak ktoś u Gowina był, znaczy internetowa, niezależna polska telewizja.
A co to za telewizja? Nie za... A.
Same narodowe kanalie polityczne, tak.
Tak, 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 tak.
Mówią o nas faszyści, antysemici, jak pan niepotrzebne skreślić, tak.
O, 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 o.
A nawet naziści.
O.
I jeśli tak, jeśli o to chodzi, żeby zmusić ludzi do płacenia większych podatków, proszę państwa, żeby może wprowadzić komasację ziemi, bo jeśli przytulą te wsie do miasta, to się może okazać, że nie podoba się agra-, struktura agrarna i trzeba pozamieniać, żeby deweloperka na przykład ruszyła, a może nie daj Boże macie tutaj jakieś tradycje, że jakieś y, żydostwo z Izraela chce tutaj wrócić, bo sentymentalnie jakieś prababcie stąd pochodziły i
Dobra, Wojtek, to o co chodzi?
No raczej nie.
to chwała Bogu, dziękujemy Panu, że tak jest.
To czemu chcą was dołączyć?
Czym to motywują? O co im, co oni mówią?
A my tak szczegółów nie znamy, bo nie chodzimy na te spotkania. Córka sołty, sołtys to ona bardziej wie.
Tak? Córka jest sołtysem, to gratulacje, brawo.
Tak, tak, to ona, ona by bardziej wiedziała, bo ona chodzi na te spotkania.
Dziękuję.
Ale muszę mieć jakiś leitmotyw główny. Dlaczego?
No to tam coś wspominają, że chcą zrobić Europark, uprzemysłowić, dać ludziom pracę. No takie rzeczy.
No, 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 no.
Nie mogą dać ludziom parku, nie mogą dać ludziom pracy bez Europarku, rozumiecie?
Hasła dobre. W gm- Bez gminy nie.
Śmierdzi mi to luksusowym gettem żydowskim, pachnie mi to, że chcą tu wrócić, ale żeby mogli wrócić, więc trzeba ludzi pozbawić własności. Muszę Państwu powiedzieć, że tam, gdzie uruchamiano procesy komasacji w Wielkopolsce na Podkarpaciu, komasowali ziemię, ludzie nie mieli do wyboru. Poszło, bo na to poszły ogromne pieniądze, dziesiątki milionów złotych. Geodeci ruszyli w Polskę i na przykład likwidowali te wąskie paski, ale nie pytali się pani o zgodę, czy pani chce tą ziemię.
Mhm, mhm, mhm.
Nie. Tu skomasowali, dali wielkiemu bogaczowi, a pani pod las. I nie, nie interesowało, że tu pani miała czwartą klasę A, a tam pani ma piachy i łąki.
No tak, tak, tak. I nie mieli nic do powiedzenia ludzie, właściciele?
Nie, nie mieli nic do powiedzenia. To jest, to, niektórzy potracili, tak jak jeden nasz znajomy, po, stracił prawie hektar ziemi, jak skomasował.
Mhm.
To jest bandyctwo w biały dzień. I cały problem polega na tym, że naprzód się mówi ludziom, że to dobrze, dobrze. Jak się ludzie poorientują, to już jest po wszystkich, po planach, po zatwierdzeniach i wtedy tylko kosy na sztorc. Bo bardzo ważny ten element jest, żeby nie pomylić zarzutu z protestem. Ludzie myślą, że jak złożą protest do planu, to ten protest jest ważny, a zarzut nie, a jest akurat administracyjnie odwrotnie. Jeśli się zgubi termin, bo tam jest na przykład akcja, tak? Zmiana planu zagospodarowania przestrzennego i jest dwa tygodnie. Zarzut do planu. Jeśli ludzie nie pójdą z buta, nie włożą zarzutu do planu, to urbanista ma wolne ręce, a potem są tragedie.
No w ogóle te planowania przestrzenne gospodarki.
A skąd tacy ludzie jak my, siedzący na wsi, pilnujący swojego, swojej pracy, mamy wiedzieć, co oni planują?
Ja...
Już pani powiem, wybierała pani radnego do gminy?
No skąd my mamy? No wybierałam.
Zna pani go?
No znam go.
To jego obowiązkiem, jego obowiązkiem jest chodzić po domach i być w kontakcie z wyborcami.
Ale no to dobrze, ten radny. Ale słuchaj pan.
Uwaga ludzie, szykuje się nieszczęście.
To tylko teoria.
Teoria. Dziękuję panu.
Dobrze, słucha pan.
Tak. To
Tak,
Ten radny z
stąd macie wiedzę.
oni robią swoje.
Tak.
gminy, ten radny z gminy, on nic, on jest za nami. Ale e,
No.
Tam nic nie może przyszłość.
miasto robiło bez naszej wiedzy, bez gmin, bez wiedzy gminy.
To radny powinien zrobić protest.
No to zrobił, no to
No to robią, robią.
Ale czy w, pytanie, czy w porę?
zrobili. A, pytanie.
Bo jeśli zrobił protest, to w porządku. Te, uwa
Chyba w porę.
A teraz się dowiemy, teraz się dopiero dowiemy.
uważajcie państwo, wybraliście, wybraliście radnego i wasz radny ma za was, i mówię to całkiem poważnie, stracić zdrowie i życie. Bo nikt go nie zmuszał, żeby być radnym. On się ma teraz, przepraszam, szanowna pani, uczciwszy pani uszy, on się ma teraz napierdalać z nimi, tak żeby się krew lała.
Hmm?
Bo inaczej to wszystko nadaremno.
No wie pan, on jest radny, a oprócz tego jeszcze pracuje, ma pracę.
Wszystko. A dlaczego? No to co z tego?
Na przykład pracuje w policji. No i co?
To, wie, to jeszcze, to ma broń.
I powie tak, to co ja będę się nastawiał?
To ma broń.
A dasz mi pracę, jak ja stracę?
Pani, szanowna pani, jest radnym, jest w policji, ma broń.
<laughs> No, tak.
Niech się pani nie... Proszę pani, niech się pani nie śmieje. Wie pani, co to jest podatek katastralny?
No wiem.
Nie, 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 nie.
I co zrobimy, jak go uchwalą?
Na razie nie ma.
Ale biura katastru, biura katastru już są.
Przygotowania są.
Y, już tak są.
Co, bo wie pani, problem się zacznie, jak wprowadzą zerowy podatek katastralny.
Mhm.
Naprzód go wprowadzą zerowy.
No, no.
No, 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 no.
Tak jak V A T zerowy był, pamięta pani?
No to po co go wprowadzać?
Żeby nas okraść.
No, że później pod...
Żeby później można było już tylko podnieść.
I teraz obowiązkiem posłów, senatorów, radnych jest, żeby na tym, w tym, na, w tej sali Sejmu, Senatu, Rady bić się, żeby tego nie było. Jeśli oni tego, jeśli oni się nie biją w Sejmie i w Senacie, to
Oni się biją, a wychodzą z Senatu i z Sejmu, robią swoje. To się nie chce nawet na to patrzeć, proszę pana.
proszę pani, ale już pani to wie. To znaczy, że jeśli oni się nie biją, to znaczy, że my się będziemy musieli bić na swoich podwórkach, na swoich ulicach.
No pewno, że wiem. To, co oni wyprawiają, to jest wstyd i hańba w Brukseli. Jak tak można? Proszę pana, my możemy się kłócić w domu, ale poza domem to jest jeden za drugim. A jechać do, Brukse- do Brukseli i skarżyć na własną ojczyznę, no.
Ale już pani powiem, te ci, co pojechali i skarżą, to nie członkowie pani rodziny.
No na pewno nie.
To przysposobieni, przeważnie Żydzi. Bo to oni mają problem z Polakami. My z nimi nie mamy problemu. Oni tam jadą, ich zadaniem jest rozbić państwo. Jak rozbiją państwo,
No jest ich tylu w rządzie, że poradzą sobie.
wszyscy, tak.
Poradzą sobie z nami, jak się nie...
I teraz tak, jak będziecie protestować? Coś pani wie?
Nie wiem, wiem, że mają jechać do Warszawy, a co tam ma być dalej, to nie wiem.
Do Warszawy?
Do Warszawy mają, bo byli w Lublinie, byli w Lublinie.
Byli w Lublinie. I co? Nic nie wojowali?
No nic, pokrzyczeli, potrąbili po tego i nie słyszymy naszej pani
No, wojewoda niewiele tam ma wpływu.
Ile, ile mieszkańców jest zagrożonych przy, przyłączeniem
Mazurek. Oj, nie
No, trudno powiedzieć,
do miasta?
wiem, wie pan, no jest, bo to jest spo, no dużo,
takich szczegółów to nie znam.
Dużo.
dużo miejscowości.
Wiosek ile tych, tych, tych to będzie z pięć, sześć,
Nie wiem.
Mhm.
siedem.
Ale to bogatych takich wiosek, takie co tam i przemysł, taki jakiś coś tam się...
Szanowna pani, więc tak, życzę wam zwycięstwa, ale
A wy jesteście z tej bogatej wioski, czy to jest ta biedna?
My, my to jesteśmy biedna wioska.
U nas dom, dom pomocy społecznej jest.
Dom pomocy Bindulec.
Aha.
<laughs>
Który kosztuje około czterech tysięcy na osobę.
Na osobę miesięcznie.
Tam dożyć.
Mhm. Do, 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 tak zwana wykańczalnia, tak?
Tak, tak, tak.
Proszę Państwa, życzę Wam tak. Jeżeli się nie zradykalizujecie i będziecie przyjmowali ich retorykę, która brzmi tak. Proszę Państwa, prosimy o spokój, prosimy o kulturę, wszystko się wyjaśni, wszystko się ułoży. Jeśli dacie się zahipnotyzować, to w pewnym momencie powiedzą tak, no nic już się nie dało zrobić, ale bądźmy dobrej myśli, nie będzie źle. I wszyscy się rozejdą z domu, bo każdy chce przy nadziei być.
A bo to się, wie pan co, przedłuża i to ludzie się usypiają.
No tak. Przy Bożym Narodzeniu będzie...
Już coraz mniej idzie ich na te, te strajki, bo każdy, a ja mam pracę, ja mam to, ja mam tamto.
Tak, oczywiście. No i, i o to chodzi. A i, y, w mieście są inne podatki niż na wsi, prawda?
No, no.
Zupełnie inne.
No, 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 inne to.
I za chwilę macie wodociąg tutaj, czy każdy ma...
Mamy, mamy, mamy wodociąg.
A woda jest gminna?
Woda jest, no gmina
No gminna.
A jeszcze mogłem
No to będzie, to
to nie no,
wymyślić podatek
będzie miejska.
Miasto teraz zarządza.
adiacencki. Jesteście w mieście, to zyskało na wartości.
A jeszcze...
No my i tak więcej płacimy jak w mieście. Proszę pana, za kanalizację więcej.
Jest pan pewny?
No jasne, że pewny jestem.
No ale dobrze, ma, ale to
Woda to ta sama cena, sama woda.
a
samo woda.
No, bo to groszowe sprawy.
kanalizacja to jest wieś, to jest inna już cena.
Yy, metr sześcienny wody tam złoty ileś kosztuje, przy, załóżmy, że złoty trzydzieści, to nie jest pewne.
Mhm.
A kanalizacja kosztuje siedem razy więcej.
Za zrzut, tak?
Tak, oczyszczanie.
Za zrzut.
No bo to idzie już do miasta na oczyszczalnię.
No.
A y, y, dużo jest młodzieży na wsi tutaj?
Nie za
Nie ma,
Nie za
dużo.
nie ma, nie ma, nie ma.
dużo. Ale córka jest sołtysem.
Córka tak.
To brawo, to gratuluję Państwu, dobrze wychowaliście córkę.
No, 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 no. No, mamy nadzieję. <laughs> Mamy nadzieję.
Żegnamy się, tak? Będziemy przyglądać się sprawie?
To mówi pan, że trzeba nie usypiać, nie zasypywać gruszek w
Nie.
To znaczy,
Nie, nie.
popiele, tylko...
jaką władzę popierać, jak jesteście panowie tacy?
Proszę pan, my jesteśmy, my jesteśmy narodowcami. My nie mamy reprezentantów na szczeblu.
No, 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 no. No jak będzie <laughs> jedenastego listopada?
No to później co, co, czego szukamy?
Ale co jedenastego listopada?
Marsz?
Ale jaki marsz?
No, na jedenastego listopada narodowcy
No
Ale którzy narodowcy?
organizują. No ja nie wiem, od tego Bąkiewicza.
Ale to nie jest narodowiec.
Nie? A co to jest?
To jest pisowiec.
Tak?
Tak. On bierze pieniądze z PiSu.
Aha.
PiS mu dał już kilka milionów złotych, teraz mu znowu da milion. To jest farbowany lis.
Mm, no i widzi pan.
On mówi, że jest narodowcem.
I co my możemy wiedzieć?
i teraz komu możemy
Tacy my,
Prawda jest taka,
A, ale...
wierzyć, na kim
znaczy.
to wy znacie tutaj ludzi na miejscu.
popierać?
Tak.
Tutaj nikogo z takich
Nie, nie, nie.
I, trzeba, i wy musicie wskazać
nie ma, tam nikt nie prowadzi, to ludzi.
Nie.
człowieka, który jest godny zaufania.
A szanowna pani, jeśli pani pozwoli, wyedukuję panią.
Proszę.
Czy pani wie, że jedenastego listopada nie jest żadnym świętem niepodległości?
No. A dlaczego pan tak mówi?
Dlatego, że przed wojną, kiedy ustalono święto
No.
Może inaczej. A co się wydarzyło jedenastego
niepodległości,
No, odzyskaliśmy niepodległość.
listopada?
jaką nie po kiedy?
Po y, iluś tam latach, stu dwudziestu trzech lat.
W stu dwudziestu trzech latach.
Szanowna pani, jest, jest pani pewna?
No, no, no.
No to nie żyliśmy w
Bo
No.
tamtych czasach i szczegółów nie znamy.
jedenastego listopada skończyła się tylko pierwsza wojna światowa.
Mhm.
I nic się nie stało. Bo nawet Piłsudski przyjechał do Polski dziesiątego listopada.
<laughs>
jedenastego listopada nie było żadnym świętem do trzydziestego siódmego roku, kiedy po raz pierwszy uchwalono Żydzi, sanacja żydowska, bo to Żyd na Żydzie, żeby to było święto, bo oni potrzebowali tego jedenastego listopada jako święto.
Siódmego roku, tak.
Żydzi wtedy weszli w Europie przy nadziei, że stworzą żydowskie państwo.
Mhm.
I Polski miało nie być. Tak się umówili, że to, co jest tutaj, miało być Mittel Europą między Bałtykiem a Morzem Czarnym. I to miało być państwo, gdzie miał być parlament żydowski, polski i ukraiński.
Mhm.
I Niemcy przegrali wojnę, będąc w stanie zwycięstwa. Militarnie bili Francuzów jak w bęben.
Byli pod Paryżem.
W, po, jak się pierwsza wojna skończyła, na terenie Niemiec nie było żadnego wrogiego żołnierza.
No
Oni byli pod Paryżem siedemdziesiąt kilometrów.
Mhm.
Wojna się skończyła dlatego, że przejęto Rosję i banksterka światowa, kapitaliści, żydostwo stwierdziło, że nie toczymy już dalej wojny, bo się nie opłaca.
Mhm.
I, prze- i zatrzymano wojnę. Niemcy byli sfrustrowani, bo oni nie rozumieli, dlaczego przegrali, skoro wygrali. I wtedy Żydzi umówili się z Niemcami, że Niemcom nie dadzą krzywdy zrobić. Spotkali się dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na Dorotheenstrasse w Berlinie, całe masoństwo świata, i stwierdzili tak: przejmujemy, abdykował cesarz niemiecki, przejmujemy Niemcy, my przejmujemy wasze interesy, wam się nic złego nie stanie, Polski nie będzie, dlatego powstanie wielkopolskie wybuchło, bo Polscy się zorientowali, że nie wejdą do Polski.
Mhm.
Nie było żadnej niepodległości. Wie pani, kiedy była niepodległość?
No, kiedy, kiedy?
dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na Kongresie Wersalskim nasi wrogowie, Anglia, Francja, Stany Zjednoczone, podpisały traktat wersalski, który został przez Polaków politycznie wygrany i zgodzili się na to, żeby było państwo polskie.
Mhm.
De jure. Bo wtedy, w listopadzie osiemnastego roku, to były nasze pobożne marzenia. Trzeba się było jeszcze o tę Polskę straszliwie bić. I w Lwowie, i w Wielkopolsce.
Widzi pan, i wtedy byli ludzie, co chcieli się bić, a dzisiaj nie ma.
Polacy byli.
Dzisiaj nie ma.
Polacy byli.
Dzisiaj nie ma.
Ale jeszcze wtedy, szanowna, jesteśmy.
Dzisiaj tylko
Jesteśmy, z...
Młodzież jest
pieniądze, tylko młodzież.
zawsze były pieniądze. Młodzi się chcą bawić.
gdzieś indziej.
Ludzie w Boga jeszcze wtedy wierzyli, poczuli swoją narodowość. My jesteśmy rozwodnieni. Rozwodnieni przez Europę, przez obieg informacji, ale ta, ta świadomość jest, proszę pani, jest, bo y, y, musi się, my musimy poczuć gorące żelazo, żeby się zorientować, że coś złego się dzieje.
Przez internet, tak, tak. Jest. Tak, tak.
Wtedy ludzie ruszą do ataku. Kończymy, tak już. Proszę państwa, pożegnam się. Wojciech Olszański. Wszystkiego dobrego.
I wzajemnie.
Ukłony dla pani sołtys.
Dobrze, dobrze.
Czołem.
To no i pan co, będzie Polska?
No jest Polska.
I będzie Polska dalej.
My jesteśmy Polakami.
<laughs> No jesteśmy, jesteśmy.
Żeby nam się tylko Polska w Polin.
Na wasze jakieś takie emblematy, krzyżyki, coś, orzełek jest?
Tak, bo on jest, tak jest, z trupią czaszką.
Jest, jest.
Jak pan widzi, mieczyk Chrobrego narodowców jest. Proszę się nie dać nafarbowanych narodowców nabrać.
Prawdziwi narodowcy nie uznają żydowskiego PiSu, ani żydowskiej Platformy, ani żydowskiego episkopatu.
No, no, no.
Tego my nie, nie przesiejemy.
Nie, my to... My...
Przesiejemy, zobaczymy. Wy, proszę Państwa, powiem wam tak, w kategoriach Kościoła jesteście ludźmi religijnymi, ja też.
No nie, nie, nie.
Jeśli w Kościele katolickim mówi się o dialogu chrześcijańsko-judejskim, to należy pójść do ogródka, wyłamać porządną lagę i tego, kto to mówi, obojętnie biskup, ksiądz, przez mordę kilka razy. Nie ma dialogu chrześcijańsko-judejskiego. Jezus Chrystus zakończył sprawę.
I przecież Żyd.
Nie. Syn Boży.
Syn Boży, ale z narodu e, wybranego.
Tego pani nie wie. Nie, nie, tego pani nie wie.
A matka jest pewność.
No nie wiem, ale jego matka.
Tego też pani nie wie. Mówił,
No dobra, nie będziemy się
No, to
mówił, nie, nie,
zagłębiać.
my tam więcej nie wiemy, jak wiemy.
zaraz, zaraz mówił, nie mówił po hebrajsku.
<laughs>
Mówił po aramejsku. Zostawmy to.
Prosty człowiek nie musi tyle wszystkiego wiedzieć.
Ale powiedział, ale powiedział tak, żmijowe plemię, diabelski pomiot, bądźcie przeklęci.
Tak. Tak. No mówił.
No to o Żydach nie miejmy złudzeń.
O kim tak mówił?
Dlaczego, dlaczego prze, przeistaczamy jego słowa, które bardzo precyzyjnie zostały przekazane dalej? Więc nie ma dialogu judajsko-chrześcijańskiego, bo my mamy szanować wszystko, co żydowskie, ale oni nie szanują wszystko, co nasze.
Nie, nie.
Powiedział biskup, jak on się nazywał, Jarecki?
Janecki.
Janecki, uważajcie, że jeśli środowiska L G B T chcą się włączyć w życie Kościoła, to my nie mamy nic przeciwko temu.
Mhm, mhm. O, proszę. No.
Szanowna pani, ja jestem człowiekiem brutalnym i nawet wulgarnym. Powiem tak, biskup Janecki proponuje nam, pani, przepraszam, pani, wytrzyma pani?
Mhm. Wytrzymam.
Dobrze, proponuje nam chuja do dupy. My się na to...
Ostro.
Dlaczego? No, no jak powiedział, że, że jeszcze się chcą środowiska L G B T włączyć, to my się zgadzamy.
Do Rady Ekumenicznej.
No to, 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 to mówiąc krótko, on to proponuje, bo wie pani, jeden pederasta z drugim pederastą co robią?
Tak, tak.
W kiszce stolcowej gówno członkiem ubijają.
No wiem.
No to jest brutalna prawda, ale medyczna.
No, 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 no.
To nie jest miłość. Jeśli będziemy tak po troszeczku odstępować, na przykład, a co nam to przeszkadza? A ta flaga sześciokolorowa to nawet ładna, a to byle był pokój i spokój. Wszystko w porządku. Za chwilę znowu pani uszczkną troszkę pani wolności i znowu troszkę wolności. I za chwilę pani wnuki, dowie się pani od wnuka, że wiesz, babciu, ja nie jestem Tomaszek, ja
Tak, tak.
Ja się źle urodziłam.
jestem Zosia i żądam, żeby zmienić mi
Tak.
Tak, tak, tak.
płeć.
A jak się babcia będzie stawiać, to babcię uspokoją.
To babci do, donies, doniosą na babcię, że babcia jest homofobem.
Tak, tak. Albo psychicznie chora i tam się znajdę.
Dobra. Szanowna pani, cześć.
No.
Wszystkiego dobrego. Nie dać się.
Dziękujemy bardzo za poświęcony czas.
Do widzenia. Trzymaj się.